Kochani, kochani, ale przecież <clears throat> o, chrypkę mam. Ja mam chrypkę? Otóż mam. Dzisiaj jeszcze nie powiedziałam wam, jaka pogoda. dwudziesty szósty marzec, środa, a ja piję kawkę, a do kaweczki mam, uwielbiacie, ja lubię taką pianeczkę, piankę, widzicie, taką, taką i taką parującą. Mm. Słoneczko, zobaczcie, niebo zachmurzone, ale słońce już się wyłania. Dawaj, słoneczko, dawaj. No ale co? Wczoraj po przyjeździe byliśmy tak już około osiemnastej w domu, oboje z Folkuniem i <clears throat> poszliśmy sobie na spacerek, a mój mąż do mnie mówi, ale pada, słuchaj, no i co mój mąż? Jak pada, to zabrał parasolkę i razem szliśmy sobie pod parasolką. A teraz ja, bo troszkę kropiło, już teraz nie kropi. No ale co, ja teraz będę deszczową dziewczyną. Polka, deszczowa dziewczyna w Niemczech. Pamiętajcie ten, pamiętacie ten film yy, Rain Man? Z Dawidem Hoffmanem chyba, nie? Moja siostra, ta starsza, była w tym filmie tak bardzo tym filmem zafascynowana. No, że ja też musiałam być, wiecie, jak się ma pięć lat starszą siostrę i o coś fascynuje, to ta młodsza to robi to samo. <laughs> U nas w każdym bądź razie tak było. Ona, pamiętam, jak śpiewała jako, no taka nastolatka już, nie wiem, dziesięć, jeden, no nie, jakoś tak, jak ona, nie, to tak piętnaście lat mogła mieć, no to ja miałam dziesięć lat, no pięć lat między nami różnicy. I ja pamiętam, jak ona chodziła po domu, sprzątała, bo ona jest, wiecie, już chciałam jej powiedzieć, już chciałam jej zawód powiedzieć, ale jeszcze się wstrzymam. Ona jest taką pedantką, zawód ma też z, właśnie, z, jej zawód to też jest taki pedantyczny. No i ona biegała, sprzątała po domu, mieliśmy po prostu dom luks wysprzątany przez nią, przez moją mamę. I ona biegała i, i śpiewała taką piosenkę: nie było ciebie tyle lat, już nie potrzeba cię, poukładałam sobie świat, coś takiego. Znacie tą piosenkę? No i ja jako dziesięciolatka za nią biegałam i też jej pomagałam sprzątać i też śpiewałam tą piosenkę. <laughs> Słuchajcie, to tam jest piosenka o tym, że jak facet kobietę opuści, potem przychodzi do niej po iluś tam latach, a ona mu otwiera drzwi i mówi, że poukładałam sobie świat, nie potrzebuję ciebie już. No i tak żeśmy śpiewały razem te piosenki. Teraz jak ja sobie przypomnę, jak działa, działają dwie siostry, jedna starsza, a druga młodsza, z tym, że ja mogę opowiedzieć o perspektywie siostry tej młodszej. Mi się zawsze wydawało, że ja mam lepiej, mniej mam obowiązków niż ona. Ale z perspektywy czasu uważam, że ona mnie bardzo wykorzystała. No.
Jako swoją młodszą siostrę. A jak jest u Was? Jak, jakie Wy macie wspomnienia ze, swoimi, ze swoim rodzeństwem? Też to jest dosyć ciekawy temat. No dobra, kochani, bo ja muszę zaraz kawkę spić, już trzy minuty. Ja miałam się na chwilę połączyć z Wami. Pa- parasola nie potrzebuję. Wczoraj było dosyć ciepło, ale wiecznie i tak było tak słońce pochmurnie wieczorkiem padało. A dzisiaj, wczoraj już zaczęło padać, praktycznie padało w nocy. Yy, nie wiem, bo spałam dzisiaj dosłownie jak zabita po tych wszystkich wojażach i, i też po, ze względu na pogodę, ale dzisiaj ranek, poranek jest mokry, jest, yy, nie pada, ale jest niebo zachmurzone, jest dosyć zimno, myślę, że nie więcej niż pięć stopni, cztery nawet jakieś stopnie, więc jeszcze musimy się ubierać, musimy się ubierać i ja dzisiaj pewnie jakąś maleńką parasolkę, nie tą ogromną, którą mój mąż uwielbia, biorę, ale maleńką zapakuję. Lecę na kawkę. Napiszcie mi koniecznie, jaka pogoda jest u Was, w Waszym miejscu zamieszkania. Fajnie będzie wiedzieć yy, yy, o pogodzie osób, które mnie oglądają. Kochani, pozdrawiam Was.